Witajcie, witajcie! Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dziś na moim kanale zrendujemy kolejny magazyn o Blue Ocean. Dzisiaj zrendujemy magazyn o Blue Ocean. A taki nietypowy magazyn. Dzisiaj zrendujemy kolejny magazyn o Blue Ocean. A dzisiaj zrendujemy magazyn Lego Ninjago Mystowe o Spinjitzu Lego Ninjago Hero, czyli Lego Ninjago Hero Legacy z minifigurkami e, Colem z Legacy i Roninem. A jak się podoba kolejny odcinek, to zawsze łapkę w górę. Czekajcie. Zasubuj ten kanał, jak chcecie więcej recenzji na moim kanale tych magazynów Lego. To zawsze yy, po tym odcinku dacie yy, trzy łapki w górę, to będzie kolejny odcinek z magazynów Lego. I to zaczynamy. Otwieramy to, zobaczymy w nowym magazynie Lego Ninjago Hero, magazynie o Blue Ocean. Patrzcie. Oryginalny magazyn, nie podróba. Yy, dobra, zobaczymy to magazynie, czeka nam. Bardzo się jaram już. A ta to widzicie? Tam, tam jest to e, ten catnap. I tam leży moja, mój, mój kanał, czyli Tanjiro Komado Polska Games. Czekajcie, tylko muszę poprawić mojego Tanjiro. Nie, czyli Tanjiro. Tak ładnie wygląda, widzicie? Taka napa jest, widzicie tam. I to. Zaczynamy recenzję do maga- od magazynu Blue Ocean. Zapraszam. Patrz, to jest oglądany magazyn. Widać? Widać mnie? Chyba mnie widać. Łapkę w górę. Czekajcie, widzowie, już otwieramy mój wspaniały magazyn. Patrzcie, magazyn Blue Ocean. I co, widzowie, otwieramy. Do naszego mamy magazynie. Czekajcie tylko. Tak zrobię. Czekajcie tylko. O, mamy tu magazyn o Blue Ocean, widzicie? Ktoś widzi? Ktoś widzi magazyn? Yy, tak, tak, widzi ktoś mój magazyn, tak. Dobra. Tu mamy magazyn. Tu mamy figurki e, tego. Tego yy, Cola i Ronina. Czekajcie chwilkę. Bo coś to jest nie tak. Z ek... Tak wygląda figurki. Czekaj, dobrze? Góry nogami? Tak wygląda figurki Ron, Ronina i tego e, Cola. Tak wyglądają figurki. Patrzcie, trochę y, pokażę. Czekajcie. Idziemy teraz do samego magazynu. Kurde. Patrzcie. Trochę zbliżę. Kurde. Widzowie. To jest kolejny mój magazyn z Lego Ninjago Hero. Dobra. Zobaczymy to, czego nam mamy w magazynie. Zawsze łapkę w górę. I co? Dobra, szybki przegląd. Dobra.
Komiks, jak zwykle komiksy. Kom, czekaj, coś się przykleiło, kurde. Nowe zestawy Lego Friends, komiks, komiks. Plakaty z naszymi ko kolem. Nowy magazyn Niespaniałe dinozaury, miogłówki, miogłówki u naszych ninja, miogłówki, miogłówki, yy, jakieś do, zadanie do rozwiązania, figurka naszego Cola i uuu, już będzie najfajniejsza minifigurka już. Czekaj, patrzcie, datę. czternastego listopada będzie mrocz, mroczny władca Konga Lloyd. Na pewno mu kupię ten magazyn, bo chcę mieć tego Overlorda, bo nigdy nie udało mi się zdobyć tego magazynu, widzicie teraz? Dobra, tu mamy magazyn Lego Star Wars, bo na pewno to jest magazyn ten kupię. I macie tutaj y, tak. Czekajcie, tylko nie widać, kurde. Dobra. Jak ktoś powiedział, to trochę jest słabszy, trochę słabszy ekran, ale widzicie teraz. Łapcie łapkę w górę dla tego magazynu, bo nie wiem. Idziemy teraz do samych minifigurek Cola i Ronina. Widzicie te minifigurki, bardzo fajne, bardzo. Dobra, dajcie łapkę w górę. Zaraz wracam po małej przerwie. Czekaj, załóżmy mój wspaniały kaptur i teraz jestem jak Sigma. Widzicie mnie? Chyba widzicie mnie. Jestem tym Qualdem z Skigłem. Ktoś oglądał Skigłem, to łapcie łapkę w górę, ja też oglądał. Bardzo fajny ten serial. Witam z powrotem. No i stworzone figurki Arina, jakiego Arina, przepraszam. Ronina i Cola. No, pokażę wam Ronina. To figurka bardzo fajna, bardzo polecam. Bo fajna figurka. Tak wygląda minifigurka Ronina. Znaczy tu z tyłu, od przodu, jak chcecie. Yy, yy, Ronin bardzo, bardzo fajną postać z Ninjago. Yy, z piątego sezonu był bardzo fajny, pomaga naszych ninja, pomógł, o, pomógł nam pokonać Moro. Bardzo był fajny piąty sezon, to był ulubiony sezon z Ninjago. Patrzcie, tak wygląda Ronin. Z tego zestawu najdroższego. Nie pamiętam, jak się nazywa ten zestaw, to był z powstanie Smoku chyba. Chyba uliczki Ninjago City, chyba tak się nazywał zestaw. Albo kosztował około tysiąc milion złotych, chyba tak czuję, z Polski, z, tam, a to było z dwa tysiące trzeciego roku. Już bardzo dawno, dawno, dawno temu.
Macie Ronina. Teraz idziemy do naszego wspaniałego ninja ziemi, Cola. Tak wygląda Cole z me mega młotem. To jest stary Cole z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Był dwa, dużo razy był Cole z magazynu Lego Ninjago Legacy, Lego Ninjago e, zwykłego. Pamiętam dobrze, też było zwykłego Ninjago za dwa tysiące dziewiętnastym roku też. Taki Cole też był. Bardzo fajna minifigurka. Bardzo, mi się podobają mi się style z Legacy, z, tak się nazywa sezon dziesiąty. Ja już wiem, Mars o, ma, myśl o Oni, czyli Mars Oni. Tak pamiętam. To był chyba najgorszy sezon naszych fanów Ninjago. Ja nie lubię dziesiątego sezonu. A kto was lubi dziesiąty sezon albo nie lubi? Napiszcie sobie w komentarzach. Tak wygląda Cole z Legacy z pierwszej wersji. Z jego mega młotem. Takim lolofowym. Patrzcie. Bardzo fajna minifigurka. Tak, tak wygląda magazyn po, już o, po recenzji. Dziękuję za wszystkie ogląda. Tak wygląda yy, mój dzisiejszy odcinek. Łapcie łapkę w górę. Jeśli więcej, to łapcie łapkę w górę. Siema i do zobaczenia i cześć. Do zobaczenia w kolejnym odcinku razem. Siema, elo.